Jak ważna będzie kolej w nowej perspektywie budżetowej Unii?
Na pewno dużo ważniejsza niż w obecnej perspektywie. Zmienią się proporcje podziału środków Unii Europejskiej przeznaczonych na inwestycje drogowe i kolejowe na korzyść inwestycji kolejowych. W związku z tym ten proces modernizacji i rewitalizacji, z akcentem właśnie na tą rewitalizację sieci kolejowej, będzie przyspieszony. Większa część linii będzie tym procesem objęta. Mamy też nowy instrument finansowania, czyli Łącząc Europę, z którego również kilka dużych projektów infrastrukturalnych kolejowych będzie też finansowanych.
Czy możemy powiedzieć o jakichś liczbach?
Liczby będą znane w momencie, jak zakończą się nasze negocjacje z Komisją Europejską i Ministerstwo Rozwoju Regionalnego ustali dokładnie podział tych środków w ramach nowego programu operacyjnego. W tej chwili podawanie jest przedwczesne.
A chociaż jakoś procentowo, jak to będzie kolej a drogi?
Zmierzamy oczywiście do proporcji 40 do 60% kolej drogi. Nie można sprowadzać kolei do tylko pociągu Pendolino, który będzie oczywiście bardzo ważną usługą świadczoną na głównych trasach łączących największe aglomeracje. To jest cały program rozwoju infrastruktury kolejowej, dostosowywania jej do przynajmniej takich średnich europejskich parametrów 160 km na godzinę na centralnej magistrali kolejowej 200, 220, 230 na godzinę. To są również nowe dworce. To jest modernizacja dworców również w mniejszych miejscowościach. Ten proces trwa. Efekty powinniśmy odczuć takie skokowe w grudniu 2014 roku, kiedy na szeregu trasach zakończą się roboty i skrócą się dosyć istotnie czasy przejazdu. Natomiast ten proces będzie trwał dalej. To będą kolejne zakupy nowego taboru dla PKP Intercity do przewozów na duże odległości. To będą coraz większe zakupy taboru do obsługi ruchu regionalnego, zarówno obsługiwanego przez przewozy regionalne, jak i przez przewoźników należących do samorządów poszczególnych województw.